Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Kronikarzy z Kolonii, w odcinku 12. No widzicie, na moim koncie dość spora suma, więc nie ma co się dziwić. W tym odcinku będę chciał wywozić gnojowicę. Oto tym ładnym zestawem, to fajnie wygląda. Ładek tu se stoi. Siano kupiłem jeszcze. O, ktoś dzwoni. No, halo.
Dobry.
Dobry.
Gdzie ja mam z tym przyjechać?
Chyba kolonia 25, jak dobrze pamiętam.
A pan tam będzie gdzieś przed wyjazdem, przed wyjściem z gospy?
Ja będę, jestem.
A to pan ma taką oborę, jo? Taką zielono-białą. A pan widzę pana.
No, no, no.
To polnymi mogę?
Dobra.
Czy główną?
Tu główną wtedy, tu polną, bo tu nie ma żadnej polnej naokoło.
Dobra, bo tak GPS mi to spierdoli, ale już jadę.
Bo ja tu mam taką kostkę, ale no.
Dobra, widzę pana, dobra.
Dobra.
No to do zobaczenia.
Do zobaczenia. Więc, no, dzwonił kierowca, bo mówiłem coś o nowym nabytku i jest nowy nabytek, znaczy przyjeżdża. Bizon ładnie schowany i tak dalej. Header, o, tu akurat tu mam cofnięte, tu tam stoi bizon. Tu akurat mam trzy, no trochę mi się... No trochę się rozmnożyło, trochę mało słomy, będę musiał słomy kupić. Czy coś tu jedzie? O, gna. O kurde, ale szybko. Pan, wyhamuj, panie. Dobry. Dobry, dobry.
Dobry, dobry.
Dobry.
A przepraszam, pieska pan nie ma?
Nie, nie mam psa.
Dobra, to ja wjeżdżam. A piesek jeszcze już nie przyszedł? Nie ma?
Nie ma psa.
Na pewno? A żaden tu nie mieszka jakiś przybłęda?
No. Nie, nie mieszkam.
Dobra. A to dobrze trafiłem?
Tak, pan dobrze trafił.
Dobra, to ja już ten. Otwieram lance, ramps down, czy jak to tam się śpiewa, po bakowemu do przodu jeszcze pojadę, jo!
Ale pan tu... No jo, do przodu, bo ja tak będę miał ciężko.
Jeszcze!
Wystarczy.
Dobra. A psa nie ma? Nie, nie ma.
Nie ma psa.
Ale panie, 60 fajną pan ma. O Boże! O Boże, klucz wypadł, panie! Panie, bo panu klucz wypadł, francuski. Płaska trzynastka, to chyba do podstawówki będzie trzeba biegnąć. Co mam z nim zrobić? A to ja się wezmę! Przyda mi się. Panu nie będzie potrzebny.
No, spokojnie. Pomóż panu!
Ej, niech pan nie pomaga.
To ja pomogłem. No bo?
No nie pomagaj pan.
O! Panie... Łop.
Czekaj, ja sobie zrobię screena jak coś.
A pan robi jakieś dziwne rzeczy, jest? W jakich my czasach żyjemy? Co to za skryny? Co to jest?
Tak zwane zdjęcia.
Za moich czasów dwuja gazi do chuja. Czy jak to tam się zwało?
No,
Panie!
nie podnoś pan tego.
To przecież...
O, panie, bo za chwilę pan będzie płacił za ten nowy nabytek, jak pan uszkodzi.
Jeszcze... Mogę? A ma pan tu jeszcze kogoś, co by trzeba jakieś nowe nabytki przywieźć?
Chyba sąsiad coś tam jeszcze chciał, też.
Ja?
No.
A gdzie on mieszka?
To była chyba kolonia główna 70.
Tam przy tym, przy pociągu, jo?
Stacji. Stacji benzynowej, no.
Dobra, a to tam, dobra, dojadę do tego skurwysyna. Przyjadę? A mogę to sałatę pan mi da albo ogórki? A nie, bo za wcześnie jeszcze. No, to przyjdę wieczorem, rozliczymy się, panie setka, bym potem pan mi przeleje 100 złotych.
Ja przeleję panu.
Tak jak tam było umówione i ten, i przyjdę na flachę.
Dobra.
No, niech się sprawuje nam nabytek szerokości, proszę pana. Do widzenia!
Szerokość, do widzenia.
Kurwa, postawili te płoty, tu ja nie wiem, zaraz geodetę weźmę. Ej! Przepraszam!
No.
A psa nie ma?
Nie, nie ma psa.
Dobra. A łopatę pan chce, bo włożę tu taką fajną.
Niech pan se zostawi i tyle. Niech pan teraz wyjeżdża, bo chce wyjechać 60.
A będzie pan podmieniał w niedalekiej przyszłości.
Nie.
A, to nie pomogę wtedy. Do widzenia!
Do widzenia. Więc teraz jedziemy wywieźć tam gnojówkę. O kurde. Ale kierowca gdzieś tam wywaliło. Ciekawe, gdzie jest sąsiad. A kurde. Siunką da się jeździć jeszcze.
Sąsiada jeszcze nie... Nie wiem, gdzie sąsiad. O, coś puka. Halo sąsiad, ja jestem na polu. No, halo sąsiad.
Sąsiad!
No.
Chałupę masz otwartą, gdzie ty jesteś?
Na polu.
Gdzie?
A, tam gdzie miałem kukurydzę.
O kurwa, grządka tu się kąpie. Przepraszam! Zamykam. Gdzie?
Na polu.
A, dobra, to ja za chwilę do sąsiada przyjadę. A tamta łajza jeździ. A, no wywala. Wyłącz to! To jest sąsiad!
Coś sąsiad.
Sąsiad! Na policję idź!
No. Czemu?
Na policję, chłopie, kradzione paszowóz ci dali, chłopie, będziesz podejrzany! Ojciec Mateusz już jedzie na rowerku, zaraz Możejko przyjedzie.
Panie, jak ja to kupiłem od firmy.
A to twój!
No.
I dopijamy.
Można dziś wieczorem.
Dobra, to ja tam jeszcze robotę będę skończyć i ten, i potem się zgłoszę.
Mhm.
Nara, sąsiad, no! Buziaki, trzymaj się.
Nara, no nara.
Pierun ukradł pewnie pieniądze. O Jezus!
Więc tak jak... Ktoś tam kogoś podwórko sąsiad przyjechał, pewno się nie dziwi, jakby mieli deskę z gwoździami <laughs> postawiono i przebił sobie opony. Bo znam no, tą panią i ona taka trochę wredna jest.
Dzień dobry sąsiad, co tam, ja tam?
O, ja żyję, żyję.
Żyje wszystko? No to cacy.
Co tam sąsiad?
To co ty tam kupiłeś?
Paszowóz.
A do mnie też niedługo nowy nabytek przyjedzie.
A nawet nie wiem.
A, ja też nie. Wpłaciłem kwotę i przyjedzie, nie wiem co. Kota we worku kupiłem chyba.
Ale tak jak mówiłem, byłem oglądać paszowóz, się zdecydowałem na ten paszowóz, mówiłem, że nowy.
Ta, nowy, no. Mhm.
No nowy, funkielnówka, śmigany.
Lepszy od Passata?
No panie, no a oczywiście. Od BM-ki też.
No to od tego to nie jest zbyt ciężko być lepszym.
No od Audicy trochę gorzej, no. <laughs>
No.
Sąsiad, co ty na odcinku robisz?
Wywożę gnojowicą.
Matka, nie wiem, co na tym odcinku mam robić.
Jak chcesz to...
Siejesz jakoś zboże?
Nie.
Nie. No to po twoim odcinku będziemy czas przewijać?
No.
Dobra. Kiedy ty to wrzucisz?
Postaram się jak najszybciej. A sąsiad?
Co?
Słyszałem, że ten sąsiad chciał gnojowicę, no. Ale...
Panie, mi krówki wyprodukowały.
No to ja będę musiał sprzedać, bo ja mam pełen zbiornik gnojowicy. <laughs>
Ty sąsiad słyszałeś?
No.
Ci, co tam kukurydzę nas wozili u mnie orali, nie?
No.
To oni tu gospę kupili, będą się tu przeprowadzać.
O kurwa.
Konkurencja nam rośnie.
Może nie go, może nie wszyscy, bo tam mieli popajgerowskie budynki, ale może część maszyn będą mieli bliżej, oczywiście tu do nas, do wiosek obok, bo tam mieli kawałek zawsze.
No, zobaczymy.
Ach, ten paszowóz
Sąsiad, ile zapłaciłeś za niego?
trochę było. Trochę zapłaciłem.
Dobrze. To pierwszy nabytek i ostatni na ten sezon?
No na ten sezon chyba tak. A jak tam sąsiad u ciebie?
No, mnie też nowy nabytek i koniec będzie nowych nabytków.
Nie wiem, szukam, nie wiem, będę patrzył jeszcze po ogłoszeniach, może coś, ale wątpię, że coś kupię.
No tak jak gadaliśmy, no za rok kupujemy ten ciągnik, to jeszcze jeden sezon musimy się wymęczyć.
No.
Ale patrzę, jak teraz więcej nagrywamy, to szybko powinniśmy go kupić.
To ja... Właśnie
To ja na swoim odcinku więcej powiem co jak.
no.
Ja to teraz kończę robotę, szykuję pole.
Się nie dziwcie, że ja mam tyle pieniędzy, sąsiad trochę ma mniej, ale też ma dość dużo pieniędzy.
No, to możesz to wytłumaczyć, czy ja to mam wytłumaczyć?
No, możesz lepiej ty, bo to ja też coś mogę czasem popierdzielić.
Ale to mam u ciebie, czy u mnie to wytłumaczyć w całości?
No dawaj tu.
No to powiem dwa razy najwyżej tyle.
No.
Farming jest jaki jest, mody są jakie są, niektóre są fajne, niektóre są fajne, ale trzeba je przerobić. I w ten sposób jest jeden fajny mod, ale trzeba go przerobić. Mianowicie po prostu produkcja, no krowy, inwestycja z krowami jest po prostu u nas taka, że no krowy po prostu za dużo mleka nam produkują. Ja będę zmieniał to w plikach i jedzenie będę brać mniej, żeby było po prostu lepiej.
No. No.
No bo nie ukrywajmy, no sąsiad za pierwszy, bo dodaliśmy moda, że nam mleko się automatycznie teraz będzie sprzedawać.
No.
No ale na początku było tak, że nam się sprzedawało, jakby to powiedzieć, no nie sprzedawało się, o. No i sąsiad za ile ty zarobiłeś? Za pierwsze 60 tysięcy.
Ja 60 tysięcy, ale za to, że ja miałem 20 tysięcy litrów mleka za to.
No. Więc ja po prostu tak jak wyszło, stwierdziliśmy, że póki farming jest rozbugowany, no to wykorzystajmy to na jeden sezon, na jeden, no dobrze nazwę to sezon.
Więc wykorzystaliśmy to. Ja to zmienię w plikach, bo wiem, jak się zmienia te ustawienia i opcje. To nie jest dla mnie problem, no ale będziemy starali się, żeby no, unikać takich rzeczy. I co ja jeszcze chciałem powiedzieć, dodać do tego? No, że teraz będziemy zmniejszymy to, a po pierwsze, no nie ukrywajmy, no paszowóz był nam potrzebny i prędzej czy później byśmy go kupili.
A no.
I chyba lepiej, że zaczął sąsiad od takiego małego paszowozu, a nie kupił, nie, moim skromnym zdaniem lepsze jest to, że sąsiad już kupił teraz paszowóz, który ma 10 tysięcy litrów, niż żeby zostawił za 2-3 sezony kupił 15-20.
No.
No to moim zdaniem bez sensu.
No to już byłoby za dużo, tak prawdę mówiąc.
No. A tak naprawdę, no nie ukrywajmy się, no możemy zdradzić, że dostałem sąsiad, będziemy starali się dostać niedługo dofinansowanie na młodego rolnika.
No, bo ja byłem no ja byłem pisać papiery raz wcześniej.
Ja i sąsiad. No. I stwierdziliśmy tak z sąsiadem, że znaczy w realnym życiu nie ma takiego czegoś, ale my stwierdziliśmy tak, że trzeba, żebyśmy my dostali ten, no jakby to nazwać, dofinansowanie, musimy jeden nowy nabytek kupić, nowy, w poprzednim sezonie przed dofinansowaniem, czyli dostaniemy w trzecim sezonie dofinansowanie, no to musieliśmy kupić jeden nowy nabytek.
A
No i padło na paszowóz. Moim skromnym zdaniem, znaczy u sąsiada, bo u mnie nie wiecie co padnie.
no.
Moim skromnym zdaniem lepsze to niż sąsiad kupił paszowóz, niż żeby kupował maszyny.
No to akurat prawda.
No, także to, co miałem powiedzieć, to powiedziałem, u siebie powiem więcej, bo nie wiadomo czy... No najprawdopodobniej, bo kurde, nie wiem jak to powiedzieć. Bo tak patrzę jak Mafia Solec, ale oni też grają na łatwym poziomie. Ale my będziemy zmieniać chyba najprawdopodobniej na średni, dlatego że oni mają hektar pola, no to wiecie, u nich jest łatwiej, ciężej zarobić, więc na łatwiej jest im łatwiej.
No.
Na łatwiej, no lepiej idzie. A my, że mamy 3 hektary, każdy teraz nas dokup...
No ja mam trochę więcej, bo ja mam to jedno pole teraz, więc jest ja tam.
No. No. Także teraz dokupujemy pola z sąsiadem i zmienimy nasz poziom średni. I jeżeli to będzie dalej za łatwo, będziemy mieć nas ciężko. O to chodzi, że no nie chcieliśmy troszeczkę bardziej z kopyta przez tą serię. O, i teraz jak takie coś jest, no to będzie łatwiej. Bo spokojnie, to, że teraz sąsiad ma 150 tysięcy, to nie znaczy, że on będzie miał do końca serii takie pieniądze, no nie ma szans.
No nie,
Zwłaszcza jak sąsiad, mogę zdradzić, sprawdza co chce kupić za sprzęty z młodego rolnika, bo już mi coś gadał, no to tam wyda swoje pieniądze.
no.
Więc no, więc nie ukrywajmy, pieniądze u ciebie pójdą szybko, te pieniądze powinny się u ciebie rozejść, nie?
No, ogólnie to ja.
No. Także mówię, to jest po prostu wszystko po to, żeby wszystko ruszyło z serią. Moim zdaniem to nie jest. Jeżeli będą problemy, no to najwyżej się to sprzeda.
No.
Ale mi się wydaje, że ten paszowóz to jest opcja taka fajna.
Nie wiem, wykorzystałem chyba temat.
A ogólnie ten, właśnie to jest mod na te małe zwierzęta, to ten mod tak najbardziej to robi.
No bo on jest fajny, bo działa dobrze naprawdę, nie można przyznać, że jest dobrze dopracowany.
Bo...
Znaczy, o, inaczej, powiem inaczej. Jeżeli byśmy grali bez tego modu, byśmy mogli żyć jeszcze 3-4 sezony bez temerów.
No.
Bo produkują mniej, ale nie tak mniej jak tu. A tutaj sami to każdy chyba widzi, którzy grają na tym modzie, że ten mod działa na takie zasady, że trzeba robić dziennie paszowóz prawie.
No, gdzie ja teraz cały czas żyłem na samym sianie krowy były.
No to... No właśnie, a w realnym życiu niektórzy nie mają paszowozu, ale i tak zrobią co chodzi.
No.
No to za coś, nie? Ale jeżeli mówię, w kolejnym sezonie po sąsiedzku naszym jak będziemy robić, no to wtedy będziemy od początku serii zmienimy te wartości, będziemy dłużej się bawić bez paszowozu.
Teraz ogólnie sąsiad prezentuje mój paszowóz tak bardziej z bliska.
To jest...
Bo mi tylko walka wchodzę.
No to...
Że jak akurat sobie kupiłem Strautmana, bo moim zdaniem to najlepiej pasuje pod moją oborę, bo ona nie jest aż taka wysoka. Więc ten Strautman tu się najlepiej sprawdzi. A szczególnie to, że większość moich maszyn jest czerwonych, to też jest czerwony, więc kupiłem, no.
Sąsiad tak ci to pożyje.
No lampy wszystko ma, nie będę tego rejestrował.
Sąsiad, poczekaj, ja ten muszę zadzwonić do... Kiedy przyjedzie mi z transportem maszyn. Dobra, ja za chwilę odciszę się, zaraz wrócę.
O. Więc ten, nie będę rejestrował, bo takie rzeczy się moim zdaniem rejestruje, ewentualnie może da jakąś tam taką ozdobną tablicę, tam jakąś taką śmieszną czy coś. I tak dalej, więc... Na szerokich lasach to w lasach właśnie takie podwórko jak popada, czy coś by lepiej z tym jechało. Zwłaszcza jak poszedłem, ja mam tu akurat z komputerem, tu mam z wagą, o, wsiądę do środka, będzie lepiej widać. Tu właśnie widać takie... Znaczy to po prostu komputer to jest waga, ile ten paszowóz w sobie ma i tak dalej, więc tutaj taki trochę bogatszy kupiłem, więc tu właśnie mamy drzwi i tak dalej, więc nie ma co się dziwić. Ale trochę za niego dałem, ale był potrzebny.
Dobra, sąsiad.
No.
Chyba się dogadam z nim, chyba że jeszcze raz zadzwoni, bo muszę sprawdzić w kalendarzu.
Dobra. No jak tak gadałem, że jak on taki trochę dość nowy ten paszowóz kupiłem, bo ma komputer, ma wagę i wszystko ogólnie, więc...
No ale sąsiad to sobie starego kupił, a to ma być nieużywane.
No.
A tak jak wagę ma, to coś będzie lepiej od razu.
No, czy najbardziej co przemawia za tym, że sąsiad kupi paszowo, jest fakt, że no, że inaczej, jakby kupił 15-tysięczny ten paszowy, no to co to jest za rozwój? Kupię jeszcze jeden i koniec, a tak będzie kupił jeszcze dwa inne, to będą w sumie trzy paszowozy.
No. No a też chodzi o to, że w moim oborze, żeby się zmieścił, tu paszowóz, pod to patrzyłem, na wysokość i tak dalej.
Więc jest to jakoś tako. No.
Akurat w moim paszowozu te koła dość wysoko, bo ja dałem szerokie koła do niego. Się pytali, czy ja chcę standardowe, czy szerokie, bo te szerokie będą od razu wyższe i szersze.
Więc mówię, czasami...
Bo chodzi o to, że ja go właśnie wziąłem na tych szerokich, bo ty wiesz, jak jesteśmy na podwórku, jak zacznie padać, to się mokro robi i tam błoto i tak dalej.
No i potem...
A ty weź uciągnij to, gdzie to swoją wagę też wszystko ma. Więc wolałem już na tych szerszych oponach dać i tyle.
A czy są... Jakbym kupił?
Więc no.
Sąsiad! A dobra, po odcinku się zapytam.
No dobra. Ja dojadę na pole, zrobię screena i no znaczy screena, zdjęcie, pod miniaturkę jakieś jeszcze jedno.
Jakby sąsiad udałoby ci się to wrzucić w czwartek, to...
Myślę, że mi się uda.
No to ja też rzucam w czwartek. Ty udałoby ci się rano wrzucić?
Tak trochę ciężej, trochę ciężko, wiesz.
Jakbyś to wrzucił dzisiaj i w sensie wrzucałbyś to dzisiaj i na czwartek ustawić premierę?
To ewentualnie.
No bo ja nie ukrywam, czasami może uda nam się tak, że będą w jednym dniu dwa.
Bo czekaj, bo teraz będzie środa, ja. <laughs> Żeby się znowu się nie popierdzielić z dniami.
Jo, za... Jo, i wrzuci najpierw ten, a potem... Jo, najpierw wrzuci ten, a później ten wcześniejszy.
Ja.
No teraz ja wrzucam dzisiaj, w sensie jutro w środę.
No.
No chyba że ty wrzucisz też jutro.
No nie wiem, się zobaczy.
No, ale postaramy się, żeby to fajnie ruszyć. A ja chyba wiem, jakie pola będę kupował. Nie wiem, czy mogę to zdradzić, ale jest takie prawdopodobieństwo tutaj, że całą serię na mapy kolonii nie będziemy.
No, możemy też to tak trochę stwierdzić. Bo chodzi o to, że to jest tak, to jest mapa na małe i średnie maszyny, no a...
I moje skromne zdanie to jest właśnie idealna taka mapa, żeby się pograł na tych pierwszych ciągnikach i drugich, co kupimy.
Mhm.
Bo do tego czasu powinno 3/4 mapy zająć. Może trochę dłużej przeciągniemy tutaj. Nie wiem, 6, 7 sezonów, 8.
No.
Powiedzcie, im więcej będziemy tu grać, to nam się szybciej ta seria znudzi, ta mapa. Ta mapa jest fajna, no ale nie wiem, może to dlatego, że my jesteśmy przyzwyczajeni, że jak robimy jakieś serię... O, dzwonię jeszcze raz.
Dobra.
Poczekaj, sąsiad.
Dobra. Odcinek będzie trochę dłuższy, ale ten... Poczekamy na właśnie na sąsiada.
Więc no, dziś taka akcja właśnie, wożenie beczkowozu i przywóz nowego nabytku, no. Myślę, dość fajny odcinek wyjdzie. Będzie aż tak źle. I będzie co robić. Oczywiście pierwszy uruchomiłem sobie poza odcinkiem po to, żeby dobrze wszystko zrobić. A nawet tak mi na styk starczy. Dobra, dojedziemy na gospę. A jak nie, to zaraz będę kończył odcinek, bo nie ma co czekać długo na sąsiada. Już nie mam co robić, prawdę mówiąc. Co miałem zaplanowane na odcinku, to mam już właśnie zrobione. Meprozetka fajnie się sprawuje, lepiej niż rozrzutnik. Bo rozrzutnik mi odwalał takie różne dziwne akcje. A beczka nie. Tak jak widać już moja 60 ma 10 motogodzin, dość przepracowane. Niedługo mały remont się szykuje, moim zdaniem.
O, sąsiad wszystko ogarnięte.
No.
Co?
Ja tak akurat mówię, że moja 60 wbija 10 motogodzin i niedługo się szykuje mały remont.
O co ja mówiłem, nie dokończyłem?
Wypadek się zdało na drodze obok mnie. <laughs>
Dzięki, ja co ja mówiłem, nie dokończyłem mówić.
Nie pamiętam teraz. Już trochę zagadałem.
Yes. Aha, że przyzwyczajeni jesteśmy, że gramy w wielkich sprzętach.
No.
No a chcemy z tej mapy wyciąć co się da, no ale... No. Inaczej, to nie jest tak jakby na przykład, bo ja mam inaczej. To nie jest tak jak na przykład niektórzy youtuberzy, oni 1500 innych akcji zrobią, nam nie chce się po pierwsze i po co nam to? My chcemy z farminga czerpać wszystko co się da, ale chcemy, wiecie, też opcja jest przejście na inną farmę, na inną, inaczej. No sąsiad, ty masz ciężko chyba, żeby zrobić przebudowę.
No ja mam ciężko, ja mogę...
No ja jeszcze jako tako mogę, ale w przyszłości, dobra, załóżcie, że tu będziemy mieli 200 konne sprzęty, no to chyba już będziemy chcieli mieć wielkie obory, nie?
No.
No to ja nawet sam wielkie obory włożę i mam koniec miejsca. To nie jest...
A co po pierwsze ja, bo ja mam tak, od razu obok siebie mam wał z torami, a tu od razu mam górkę w dół i takie...
No właśnie. Moim skromnym zdaniem ta mapa jest idealna tak do 150 koni.
No, tak... Tych 100, no 150, 140 koni ta mapa jest dobra. Dobra, no.
I to jest idealna. Do takich to jest top mapa. No ale no bez sensu będziemy mieli rozpocząć serię na to tylu koni, nie?
Więc... No. Więc zakończymy ten odcinek włączeniem dojarki.
Ja serię już od razu.
<laughs> Dojarki, zobaczycie jak ona chodzi. <laughs> Głośno.
Więc co, ja będę kończył ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku u sąsiada.
Tak.
I zapraszam na kanał Ciaso. I co? Widzimy się.
Dzięki, nara, trzymajcie się, elo.
No, elo, elo. Widzimy się w następnym odcinku.